Jeśli chodzi o szczepienia, w tym szczepienia osób dorosłych, to tradycyjnie na szczepienia patrzymy jako prewencję chorób zakaźnych wśród dzieci. Od lat towarzyszy nam kalendarz obowiązkowych szczepień ochronnych. Rodzice biegają z dziećmi, aby były zabezpieczone przeciwko chorobom zakaźnym. Ale te choroby zakaźne nie znikają i one towarzyszą nam tak naprawdę przez całe życie.
Bardzo prosto można podsumować to, pokazując temat grypy i szczepień na grypie wśród osób w wieku dorosłym czy też w wieku podeszłym. Po prostu szczepienie na grypę powoduje, że osoby nie umierają na powikłania pogrypowe. I to jest dowód na to, że warto jest również poza wiekiem dziecięcym stosować szczepienia ochronne. Niestety w Polsce mamy ten problem, że bardzo mało osób szczepi się w wieku dorosłym.
Mamy kalendarz szczepień dzieci, on dosyć dobrze funkcjonuje, jest taką prostą ściągawką dla lekarzy, dla rodziców, jakie szczepienia kiedy należy wykonywać. Brakuje takiego dokumentu, jeśli chodzi o osoby dorosłe. Takie kalendarze są popularne w wielu krajach i funkcjonują bardzo dobrze. U nas pojawił się w zeszłym roku, w grudniu, taka propozycja kalendarza przygotowana przez Polskie Towarzystwo Medycyny Rodzinnej we współpracy z Fundacją My Pacjenci, więc pierwszy krok został wykonany. Teraz krok dla decydentów rządzących, żeby taki kalendarz wprowadzić na agendę i był on powszechnie dostępny i wykorzystywany w praktyce lekarskiej, ale również dla pacjentów, by mogli sobie łatwo znaleźć, które szczepienia są zalecane, w jakich grupach wiekowych, przy jakich chorobach i z jaką częstotliwością.